Wierzbno nad jeziorem Miedwie. Miejsce, w którym na dnie jeziora znajduje się około trzykilometrowy pas ogromnych głazów kamieni. Niektóre wystają z wody, jednak większość skrywa jezioro. Jedna z miejscowych, pradawnych legend mówi o tym, że te kamienie w tym miejscu to dzieło olbrzymów. Mieli się oni nimi obrzucać, walcząc o względy jakiejś olbrzymki. Stare, niedorzeczne bajanie? Być może, jednak jeszcze w wiekach średnich odnotowano fakt, iż nad brzegiem jeziora Miedwie żyli wyjątkowo wysocy ludzie. Czy zatem w tej opowieści może być ziarno prawdy? Oto mapa europejskich obiektów megalitycznych, czyli wielkich kamiennych, prehistorycznych budowli. Wśród tych miejsc są także ziemie zachodniopomorskiej Polski. Ziemie okolic jezior Miedwie i Płoń, okolice Dolic, Przelewic, Pyrzyc i Stargardu. Jeszcze w dziewiętnastym stuleciu niemieccy badacze szacowali liczbę takich obiektów tutaj na niemal dwieście. Dzisiejsze badania pracowników Uniwersytetu Szczecińskiego sugerują, że pozostało ich jeszcze od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Przez kilkaset lat tymi ziemiami administrowali cystersi z Kołbacza. To oni odnotowali fakt istnienia tutaj dziwnie dużych kamiennych obiektów. Nazwali je Tumulis Gigantis, grobami olbrzymów. Tak właśnie grobami lub łożami olbrzymów określali je mieszkańcy tych ziem. Kto i w jakim celu zadał sobie tyle trudu, by zwieźć w jedno miejsce kilkaset ton ogromnych kamieni, przysypać je ziemią, uszczelnić gliną? Co to za dziwna moda sprzed tysięcy lat? Hipotez jest wiele. Pójdźmy ich tropem.
Staniemy sobie tam na tym placyku, tam przy tej ścince i, i, i spróbujemy odnaleźć ten
Przy tej ścince.
Janusz Gajowniczek, badacz i znawca tych ziem.
kurhanik. Ja już, już spoglądam w lewo, ale to jeszcze chyba dalej.
Posłuchajmy, co nam opowiedział.
Coś tu jest, jakiś wzgórek po lewo. Coś to tam chyba będzie. Myślę, że to to.
Jak, jak chodzę po terenie i już mam to takie oko, to widzę, że to nie jest zwykły pagórek. Znajdujemy się w tak zwanym Królewskim Lesie koło Dolic, gdzie znany już wcześniej był jeden z megalitycznych pochówków z około sześciu tysięcy, sprzed około sześciu tysięcy lat. Ten kurhan nie był jeszcze badany przez archeologów. Nosi ślady wkopów dzikich, ale to równie dobrze mogą być porycia przez dziki, które szukają tutaj między kamieniami owadów. Jak wszystkie podobne megality, czoło znajduje się od strony wschodniej i to jest najszersza część megalitu, obwarowana dużymi głazami, ma szerokość około ośmiu do dziesięciu metrów. Natomiast posuwając się w kierunku zachodnim, ten grobowiec się zwęża, ma około pięćdziesięciu metrów długości. Nie był badany, więc nie widać dokładnie założenia, jakie stanowi podstawa zbudowana z głazów obstawnych, większych od strony wschodniej, a coraz mniejszych od zachodu. To wszystko było przykryte ziemią, masą ziemną, do wysokości około trzech do czterech metrów. W tej chwili w wyniku długoletniej erozji nastąpiło rozmycie ziemi, a również obsunięcie się niektórych głazów. Bo najstarsze właśnie te budowle megalityczne miały długość nawet do stu pięćdziesięciu metrów. W wyniku programu, który zastosowała pani doktor Matuszewska z Uniwersytetu Szczecińskiego, odnalezione zostały nowe kurhany w okolicy Dolic, około osiemnastu. I to są właśnie te groby megalityczne sprzed sześciu tysięcy lat. Tutaj mam przed sobą jeden z tych, z tych właśnie grobów megalitycznych nowo odkrytych. Budowa jest podobna, jak już opisywałem, również niebadany, nieewidencjonowany w dokumentacji archeologicznej do tej pory obiekt. Także bardzo ciekawy. Na pewno dowiemy się dużo więcej po przeprowadzeniu szczegółowych prac archeologicznych w przyszłości.
Jak widzimy i słyszymy, obiekty tutaj były zapewne podobne do tych z innych miejsc świata, typu jak Newgrange, Stonehenge lub w Wierzchosławicach. Albo tak jak tu widzimy, na planowanej rekonstrukcji, które przygotowuje Nadleśnictwo Choszczno.
Doszedłem do, do tej drogi, co do Mogielicy idzie i chciałem do samochodu zawrócić, a znalazłem się w Mogielicy. Czyli po prostu jakoś to, to drogę jak, jak, jakbym przeskoczył i wszedł na nią w drugą stronę i skręcając w prawo, w lewo, poszedłem zamiast do samochodu do Mogielicy. Czyli moje takie, takie e, miejsca jakieś grawitacyjne, no nie wiem, no, magiczne, jak ja to nazwałem.
Grawitacyjne.
Tak się zaczyna mniej więcej.
Tu jest ewidentna anomalia.
Bo tutaj to jest osunięcie tych o. kamieni, a tu, tu się zaczynał megalit. Cztery obiekty są badane już przez profesora Wiślańskiego i są rozkopane. Natomiast dwa obiekty są jeszcze oryginalnie zachowane w kształcie takich pagórków, wydłużone, niepodobne do tych późniejszych z okresu brązu, które tworzyli Łużyczanie. Taki wielki megalit zawierał pochówek jednej osoby i szczątki tego pochówku szkieletowego najczęściej znajdowały się pod pryzmą drobniejszych kamieni blisko szczytu kurhanu.
Jak widzimy i słyszymy, najczęściej podkreśla się funkcję grobową takich obiektów. Sugeruje się, że gigantyzm tych budowli związany był z respektem wobec pozycji i rangi pochowanego tutaj człowieka. Według takiej hipotezy był to zapewne ktoś bardzo ważny, naczelnik czy wódz danej społeczności. Co do samych olbrzymów, naukowcy wymownie milczą, a nam pozostawiają jedynie ludowe legendy. Przyznajmy jednak sami, są one podobne na całym świecie. Możemy więc chyba wydedukować, że bohaterowie legend i bajek, zwani tytanami, gigantami czy kolosami, jednak naprawdę istnieli.
No nie zdajemy sobie sprawy, że tak niedawno był tu zupełnie inny klimat. Jeszcze yy, około dziesięć tysięcy lat temu kończyła się dopiero ostatnia epoka lodowcowa, ostatnie zlodowacenie tak zwane bałtyckie. Obiekty te zostały w większości rozebrane przy pozyskiwaniu głazów do celów budowlanych lub przy równaniu gruntu pod uprawę. Ogólnie masa kamieni potrzebnych do budowy podobnego grobu wynosiła nawet do trzystu ton, a ciężar masy ziemnej okrywającej grób do około sześciuset ton. Trudno jest zidentyfikować osoby pochowanej. W, w tym megalicie koło Pomietowa znaleziono rodzaj miecza. Także to by wskazywało na to, że to był może jakiś wojownik. Natomiast w innych, które były wcześniej już penetrowane przez naukowców jeszcze niemieckich, no najczęściej trudno jest w ogóle cokolwiek znaleźć. Nawet badania składu materiału tego glebowego, czy są jakieś na przykład zawartości fosforu większej ilości, też nie, nie zawsze potwierdzały obecność tych zwłok. Jeśli uznamy za słuszne przypuszczenie profesora Tadeusza Wiślańskiego o założeniu świątynnym, to w tym grobie mógł spoczywać ówczesny kapłan, przywódca duchowy. Usypywanie między innymi wysokiego wału ziemnego musiało być nie lada wysiłkiem, wymagającym niezwykle sprawnej organizacji pracy.
Wielu naukowców sądzi, że lokalizacja grobowców nie była przypadkowa. Stanowiły one rodzaj słupów granicznych informujących i ostrzegających przybyszy o wkraczaniu na terytorium danego plemienia.
Profesor Witold Hensel wskazuje, że obiekty na Pomorzu zostały zbudowane około trzy do trzy i pół tysiąca lat przed Chrystusem. Ich budowniczymi były ludy, jak on to określił, nieznanego pochodzenia. Czyli kto? Nie wiemy. Nie wiemy, kim byli i skąd się tu wzięli. Być może to legendarni Wenetowie czy Wenedzi, Wendowie, którzy kojarzą się z Wandalami i znaną nam przecież z legend Wandą.
Osady budowane były na wzniesieniach. Świadczy o tym, że poziom wody był dużo wyższy niż obecnie i oni jak gdyby bali się tej wody, bo na pewno ten kataklizm związany z roztopieniem się takiej ilości wody spowodował no, dużo klęsk w przyrodzie. Jeszcze w tak zwanych wododziałach czy, czy w rejonach, które rozgradzały terytorium kilku plemion i sto, stworzą tak jak gdyby bramy wejściowe, czy, czy, czy no powiedzmy ktoś, kto przechodzi przez ten teren, orientował się, że wchodzi do innego terytorium. Także no, miejsce doboru było od czegoś uzależnione. Jak na przykład przy budowlach brano pod uwagę oddziaływanie ziemi, pozytywne lub negatywne. Stąd często w miejscu dawnych miejsc kultu jeszcze pogańskiego budowane były również nasze kościoły.
No właśnie.
I one badane w tej chwili już nowoczesnymi urządzeniami potwierdzają to działanie geopatyczne Ziemi. W tej chwili technika nie zmusza nas do wykorzystywania swoich zdolności i raczej je tracimy. Natomiast oni musieli porozumiewać się w sposób bez, te- bez techniki obecnej.
Byli bardziej nowocześni niż nam się wydaje, prawda?
To znaczy bardziej rozwinięci duchowo. Te zmiany geologiczne jednak istnieją, chociażby w tej chwili ten klimat, co się zmienia na Ziemi, też uwarunkowany jest, uważam, że w mniejszym stopniu w wyniku ingerencji człowieka, jak to, że podlega Ziemia pewnym procesom, które są zmienne w czasie.
Tak. Czyli także powinniśmy dzisiaj coraz wyżej mieszkać.
<laughs> No, na pewno niebezpieczne jest organizować osiedla, budować osiedla w miejscach, gdzie, gdzie często występują zalewanie, często występuje zalewanie wodą.
Podsumujmy dotychczasowe hipotezy dotyczące przyczyn powstania tych obiektów. Groby ważnych osób, miejsca kultu i ceremonii, oznaczenie terytorium, obiekty wiciowe, strażnice, obserwatoria astronomiczne, miejsca geopatyczne, groby olbrzymów.
Dodajmy, że pojawiają się także głosy, iż były to miejsca kumulacji energii, niejako kondensatory. Przypomnijmy także, że większość europejskich megalitów uwzględnia dwudziesty trzeci stopień szerokości geograficznej, czyli zwrotnik raka. dwudziestego czwartego czerwca, czyli w dzień Świętego Jana, Słońce znajduje się właśnie nad tą szerokością. Po kilku dniach Słońce rozpoczyna powolną wędrówkę z powrotem na południe. To były dla ówczesnych wyznawców religii solarnych święte dni. Inżynierowie budowniczy tych trapezowych i trójkątnych obiektów zostawili nam zatem zagadkę, ale taką, w której jednak widać ich wysoki poziom wiedzy o Ziemi i zjawiskach astronomicznych. Cóż można powiedzieć? Nie jesteśmy do końca pewni żadnej z hipotez. A skoro tak, jeśli żadnej z hipotez nie jesteśmy pewni, postawmy jeszcze jedną, wcale nie mniej prawdopodobną. Zwróćmy uwagę na wąskie szczelinowe wejścia, uszczelnienie gliną i ziemią, owalne opływowe kształty, umiejscowienie na podwyższonym terenie, wagę kamieni, fundament, który mógłby uchronić przebywających w środku ludzi. Czy to niczego nam nie przypomina? Przecież to mogły być schrony. Zobaczmy na przykład te tutaj z czasów ostatniej wojny. To tylko hipoteza. Przyznaję, niezbyt pasują do niej orientacje astronomiczne obiektów. Ale światowa skala zjawiska może jest jednak jakąś poszlaką. Być może to także budowle na ewentualny wypadek powtórnego kataklizmu. Zbyt wiele ludów w zbyt wielu miejscach w świecie wpadło na podobny pomysł. To jednak jest dziwne. Pozostają nam jedynie bardziej lub mniej wiarygodne opowieści i mity. Nie wchodząc w ich szczegóły, niemal na całym globie zauważymy ich dwa główne wątki. Globalny potop i zagłada wielkiej wyspy na oceanie. Jakże ważne i cenne jest to, że byli tacy w starożytności, którzy spisali mówioną wcześniej opowieść. To oczywiście Hebrajczycy, których opowieściom możemy śmiało zaufać.
Z Biblii możemy wyczytać informacje o wielu latach budowy najsłynniejszego statku w dziejach. Powtarzają to także hebrajskie, pozabiblijne midrasze. Co ciekawe, wskazują one ponadto, że Noe wiedział o nadchodzącym kataklizmie od swych przodków. Co więcej, w czasie budowy arki rozpowszechniał w ówczesnym świecie ostrzeżenia przed tym, co ma nastąpić. Czyżby przynajmniej niektóre obiekty megalityczne były lokalnymi budowami obiektów przed lub na wypadek jakiegoś kataklizmu? Ktoś do ich budowy podszedł niezwykle poważnie i solidnie, skoro przetrwały tysiące lat. Oczywiście nauka często lekceważy kulturowe przekazy, a które przecież nie wzięły się znikąd. Czy słusznie? Niech każdy oceni sam. Mam nadzieję, że chociaż zwróciliśmy uwagę na ślad po naszych praprzodkach. Realia ich bytowania znacznie różniły się od naszych, jednak i oni, i my pozostajemy do siebie podobni. Być może więc starożytna, specyficzna kultura megalityczna, której ślady dostrzegamy także na naszych ziemiach, ani nie powstała, ani nie pozostawiła po sobie tych obiektów bez ważnej społecznej i ludzkiej przyczyny. Czytajmy przeszłość, bo i my do niej przejdziemy.